Haj, dzień dobry, witam się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Cześć! Cześć! Haj, dzień dobry, witamy się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Woohoo! Naprawdę, to co się tu odpierdziela w tym domu, przechodzi kocie pojęcie. Naprawdę, Mir. Kakao, Mir. Zasłaniamy kakao. No jak ty leżysz, a co te nogi takie? Co to w ogóle za pozycja jest? Matko Mir, co ci... Ty się złożysz z powrotem? Dasz radę? Boże, Mir, kocham cię, Mir. Czas na łososia na gorąco. W tym miesiącu w ogóle się tak uparłam na ryby. Myślę, że na Dawida urodziny będę miała łuski na plecach. Od bardzo dawna nie miałam nic matowego na ustach. Kolor jest bardzo ładny, bardzo mi się podoba, bardzo wybija biel zębów, ale to jest ta pomadka długotrwała. Zaraz za sekundę wam pokażę jaka. I ja chyba wyszłam z wprawy z tych matowych. Wiecie, że ja uwielbiam mieć pomalowane usta. Prawie za każdym razem mam liźnięte czymś usta, więc ja po prostu kocham i uwielbiam pomadki, błyszczyki, przeróżne rzeczy, ale od dłuższego czasu maluję się takimi niedługotrwałymi i komfort na ustach jest zdecydowanie lepszy. Jakbym rzuciła na to błyszczyk. Maybelline Super Stay Matte Ink w kolorze 65. Haha. O matko, który tam szaleje. Jak ty wyglądasz, o matko, mama! Lecimy na te wakacje już teraz szybciutko. Ja już nie mogę wytrzymać, ja już lecimy, mama, szybciutko. Może szybciej dojedziemy. Kupiłam Laurce czapkę przeciw, wiecie, słoneczku z H&M. Jak wpiszecie sobie czapka z, nie SPF, tylko jak to się nazywa? UPF 50, to wam wyskoczą. Dla chłopców są fajne, takie granatowe. Ona jest chyba trochę... O matko! O Boże, co ta mama zrobiła? Co ta mama zrobiła? Ha? Fajne dla chłopców, granatowe. Także fajna tutaj na kark, żeby ewentualnie gdyby coś, słoneczko więcej nie dochodziło. Mama, ale ładna ta czapka. Pokaż, pokaż mama jeszcze raz. Ja przymierzę jeszcze raz, mama. A kosztowała 39,90. Mama! Co ty mówisz? My już lecimy bez czapki. Mama, a czy ty na pewno dobrze mówisz, że 39,90? Nie, 39,90, wiesz? No. Metki to są niedobre. Metek się nie je. Smaczni, mama. Wczoraj też byli tacy dobrzy. Dzisiaj też. O matko, bo... Matko, no wszędzie te zabawki.
Boska. Dostałam maila, że dzisiaj miała być paczka z Ikei i na razie nic. No może jeszcze pan przyjedzie. Słuchajcie, mam taką ruinę w paznokciach. Od jakiegoś tygodnia mam niepomalowane. Krótkie, najbardziej krótkie na świecie, ale właśnie wyjęłam zwykły, najzwyklejszy jakiś lakier, nie wiem, Lovely. On ma taki delikatny brokacik w sobie, ale pewnie to nie będzie uchwycone i to jest numer 24, Lovely. Też tym sobie pomaluję, bo naprawdę jest taka ruina, że ja jak mam krótkie i mam niepomalowane, nie, inaczej, jak mam niepomalowane paznokcie, to one automatycznie będą takie krótkie, zaraz mi się łamią, nie wiadomo co. A jak mam pomalowane cały czas, to mogę mieć długie i nie wiadomo co. Ale tak to jak się nie chce malować, to potem tak jest. Mam tutaj telefon na ładowarce, potrzebuję dosłownie parę minut, ale jednocześnie patrzę, czy Laurka jeszcze śpi, bo śpi i patrzę na kamerę, czy tam nie trzeba przypadkiem do niej iść. I za chwilę zadzwoni do mnie Paula, bo będzie w... Bo zaraz idzie do Pepco i chce mi pokazać jakieś ciuszki na kamerce, może mi coś dla Laurki akurat kupi, także zakupy na żywo. Żyć nie umierać! A wiecie, co sobie pomyślałam? I często gęsto się u mnie sprawdzają takie dzikie myśli. Niedługo wstanie Laurka, jednocześnie przyjedzie pan kurier i zadzwoni Paula, żebym oglądała sobie Pepco. To nie.
Dobra, to idzie. Poczekaj, tu skarpetki cię interesują?
No skarpetki mogą mnie interesować, bo Laurka też gubi skarpetki.
Tu są takie męskie trochę.
Nie, te nie, co? Nie. Wierzycie, że się wcale dużo nie pomyliłam? W trakcie rozmawiania z Paulą wstała Laurka, skończyłam z nią rozmawiać i teraz przyjechał pan kurier. Powiem wam, że jeżeli tu jest materac i łóżeczko, to karton jest naprawdę dobrze zapakowany. No tutaj nie mówię o tym, że jest rozwalony, tylko w sensie, że jest malutki. Jakby ktoś chciał nawet przewieźć samochodem. Dobra, <laughs> idę do domu, bo mi zimno. Jest nieźle. O, patrz, czekaj. Tu od razu jest nazwa. Jakby ktoś chciał, jaki kupiłam materac, to był ten materac do tego łóżeczka.
Pani Tereso, dziękuję, pozdrawiam.
<laughs> Aha, to już.
Przyda się.
Przyda się bardzo. Laurka, zobacz. Matko, w ogóle jakiś syf tu jest w tym domu, ja nie wiem.
Karton w kartonie?
Tak, oni chyba zapakowali karton w kartonie, także to łóżeczko to jest tak zapakowane i do tego materac, fajnie to. A ja jeszcze zamówiłam Laurce kubek taki i zestaw łyżeczek. I to jest ta sama seria. Tylko że tu już odkleiłam, bo akurat mam wodę, to zaleję i wyparzymy.
On się nie pali.
W sumie nie wiem, czy dobrze zrobiłam, że wzięłam z tymi zakrytymi bokami, czy trzeba było wziąć z tymi odkrytymi, bo było takie, że no tak macie tu te szczebelki, to były i tu szczebelki i nie wiem, dobra, no już teraz to sobie możemy potańczyć i pośpiewać. <gasps> Malwinka będzie z nią spała, już zajęło. Bazyl to nie wierzy, co się dzieje. On jest zdziwiony.
Zdziwiony.
Bazyl? Bazyl? O, Mir mówi, że nie. Nie, no to nie. A jak Mir mówi, że nie, to znaczy, że nie. Mir, o matko boska.
Karton rozłożony, jakim prawem? Nie mają gdzie wejść. Ja na twoim miejscu to bym poprosiła Rysia.
Pomoc?
No, tylko tata puka. A w ogóle gdzie ty żeś poszła tu?
Pukam!
Chodź tutaj. Dobra, w Ikei jeszcze kupiłam jej, zamówiłam jej książeczkę taką. Na razie zero zainteresowania, może ta metka, chociaż ją ruszy, na razie nie ucinam. A tu zobaczcie, Laurka dostała od babci Teresy. Koszulka z myjką Miki, jaka fajna. Tutaj mamy taki komplet body, spodenki i tu jest sukieneczka. Tak, taka piękna. Tutaj jakie zarąbiste, słuchajcie. I fajne jest to, że nie ma tutaj zakończenia. A, to jest na krótki, to jeszcze w ogóle lepiej. Kaptur ma jakieś pewnie... O nie, jaki kaptur! I te na 18 miesięcy są naprawdę, mi się wydaje, że chyba najlepsze. Tutaj mamy takie przepiękne, zobaczcie, już widzę ją na tym, na wakacjach. Spodenki i zobaczcie, jaki strój kąpielowy! Mama, ta książka chyba jest w końcu fajna. Zobaczcie, jaki ekstra. O, i filtr 50+. Super, woohoo! Woohoo! No ja ci powiem, że Rysiu z Bazylem mają największą zabawę. Patrz, Laurka, twoje łóżeczko. Zobacz, jak tu będziesz śmigać teraz. Halo? <laughs> Ale wyro!
Jak? Fajnie się leży.
Ale wyro! I słuchajcie, rozkładamy ochraniacz i się okazało, że on nie starczy na całe łóżeczko. I mam drugi. No co, najwyżej dwa się rozłoży, no bo z tej się poobija, nie?
No jak?
Teraz się tu zgubisz. <laughs> Zgubisz się w tym wyrku, co? Uwaga, gwiazda jest gotowa do spania. Jedziemy sobie na spacer. Ktoś z was też obstawiał, że pierwszy w łóżeczku będzie Rysiu? Ryszard. To draniu. Kurczę, nie wiem, a może mogłam zamówić to z tymi szczebel... No dobra, teraz to już se mogłam pogdybać. Jeszcze raz bardzo serdecznie w imieniu Dawida dziękuję pani Teresie za kartkę dla Dawida i za wszystkie inne dobrocie, które dostał. I nie wiem, czy pani usłyszała i wyłapała w dzisiejszym filmie, ale Dawid już chciał podziękować, więc wrzucam ten mały fragment filmu jeszcze raz.
Pani Tereso, dziękuję, pozdrawiam.
<laughs> Aha, to już.
Przyda się.
Przyda się bardzo. Patrzcie, kartka od naszej pani i babci Teresy jednocześnie dla Dawida na 40. urodziny. I oczywiście z kim? Z kotami. To się nazywa naprawdę prawdziwa kartka urodzinowa. I jeszcze środek. Woohoo! No, na razie to tak będzie trochę wyglądało jak w cyrku i pisaliście mi, że wasze dzieci opracowały i rozwiązywały te kokardki. <laughs> Także wszystko możliwe. I na razie zostawiamy na tej wysokości, ze względu na to, że laurka spokojnie jeszcze nie wypadnie. Także na razie jeszcze tu. Ono ma dwa ustawienia wysokości tutaj i tutaj jest drugie na samym dole praktycznie. A jakby były pytania, to prześcieradło jest z firmy Kubana Mama. To było z Lidla, a to było z Lamilu, tylko ja kupiłam używane na Vinted albo na OLX-ie, a to z tej strony ma takie fajne, słodziutkie króliczki. Pytaliście się mnie dlaczego, przecież ja pokazywałam w filmie, że dostałam takie używane od szwagierki. Konstrukcja tego łóżeczka jest jota w jotę jak ta z Ikei, identyczne. Ale słuchajcie, tamto łóżeczko było przechodzone i ja nie widzę w tym nic złego, absolutnie, no bo wiecie, że ja kocham i uwielbiam dawać rzeczom nowe życie, kupować je dużo taniej niż mogę kupić nowe i jestem po prostu wręcz z tego, słuchajcie, dumna. Tamto łóżeczko, słuchajcie, już się niestety zaczęło bardzo, ale to bardzo rozsypywać i bałam się, że ono długo nie przetrwa. I tutaj, no identyczne było to mocowanie, ale to drewienko, które jest tutaj do mocowania, ono się zaczęło tu na zawiasach pękać, rozkładać z każdej strony, a tu mamy jeszcze dodatkowe zabezpieczenie śrubkami. Podejrzewam, że tam też było, ale niestety się zmyło. A ty co? Boże, jeszcze tu nudno jest, no miar. Jak ci się podoba nowe łóżko? Patrz, mamy naklejkę tutaj. Trzeba ją odkleić. O matko, ty to zrobisz? No pewnie, Mir, ty jesteś takim pazurem ślicznym. Ja cię kręcę, Mir, ale position, ja nie wytrzymam, Mir. Malwinka, mówię mi. No dobrze, moi drodzy, no to nie muszę wam mówić, że z jednej strony byłam bardzo szczęśliwa i zadowolona, że przyjechało nowe łóżeczko, a z drugiej strony jak je zobaczę u nas w pokoju, tam gdzie Laurka z nami śpi, to ja nie wiem. Ten czas za szybko leci. Ale nie ma co lamentować, cieszmy się każdą chwilą i celebrujmy ją, to jest po prostu najważniejsze. A teraz, jeżeli chodzi o plan następny, to w dniu jutrzejszym nagrywam dla was film i ja go jestem w stanie nagrać i ja go nagram, ale jeżeli go jutro nie wrzucę, to znaczy, że on pojawi się pojutrze, bo jutro mam jeszcze jedną rzecz do zrobienia i po prostu mogę się nie wyrobić, także taki jest plan na następne dni. Jak zawsze z całego serca dziękuję wam za obecność i za spędzony ze mną czas. Koty szaleją. Jeżeli macie życzenie, kciuka do góry, subskrypcję, co chcecie, szalej duszo, piekła nie ma. Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, cześć. Cisza, no mir!